A, zębatek. Jest i rybka, słuchajcie. No słuchajcie, jest i rybka. O, jest, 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 jest. O kurde. Jest. Patrzcie, drugi. Jest i rybka. Jest, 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 jest. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest niedziela, 1 grudnia, godzina 7:30, a ja dzisiaj wracam nad rzeczkę. Tak jak tydzień temu. Tydzień temu pięknie połowiłem, choć akurat nie na tym odcinku, ale dzisiaj wracam przede wszystkim dlatego, że chcę obłowić te miejscówki, które są do obłowienia na jeziorku, które w dużej części w zeszłym tygodniu było przymarznięte. Dobra, koniec gadki, montuję wędkę i do dzieła. Zaczynamy działać. No i dobra, jedziemy z tym koksem. O ty skurboju jeden, no. Coś tu było, ale co to było tutaj, to nie wiem. Nie przyuważyłem. A, zębatek. Dobra, na kiju. Pierwszy zębatek dzisiaj. Taka, nie wiem, może 40.
W pierwszym ataku nie trafił, a w drugim już nie było poprawek. No jak widzicie, ja już jestem na jeziorku. Jest to stanowisko, do którego można dojść bez problemu. Najdalej wysunięte w lewą stronę. Mogę iść teraz tylko w prawo, tam jest kilka stanowisk. Drugiego brzegu nawet nie wiem, jak tam dojść, bo to kurczę jest tak pozarastane, że nie wiem. No i tak zmieniam teraz dekorację z kanibala dwunastki na taką większą piętnasteczkę, w sumie osiemnastkę. I się tu pobawię trochę. Zobaczymy. Jest i rybka, słuchajcie. Taki nie za duży. Bardzo szalał na początku. Ja pierdzielę, znowu nie włączył się po stuknięciu telefon i niestety prezentacji wam nie nagrałem. Ale rybka miała takie koło 60 cm. No ładnie słoneczko już wychodzi. Macie to jeziorko tak lepiej widoczne, ale niestety wydaje mi się, że to tylko tam. Ta zatoka, tam też będą z 2-3 miejsca. Nie wiem, czy jestem w stanie tam dojść. No i słuchajcie, ja już jestem na wysepce takiej malutkiej. Zobaczmy, czy tutaj coś się trafi.
No słuchajcie, jest i rybka. Spiął się? Nie. Poszedł do mnie. Ojej, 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 ojej. <laughs> Co prawda trzeci dzisiaj, ale jednak najmniejszy. Ściągnijmy te pijawy z niego. To już chyba 30 to ma. Buźka i do wody. Nadałby się na przynętę. A łupnął tak, że normalnie w pierwszej chwili myślałem, że coś poważnego. Tutaj jest widok na tą zatokę, ale tam też raczej nie będę miał jak... O, jest, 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 jest. O kurde! Ale łupnął. To wcale nie jest taki mały. Taka dobra 60. No słuchajcie, tak się prezentuje rybka numer 4, 62 cm. Puśka i do wody. Szedł jak dzik w żołędzie. No, ten sobie tutaj pilnował tego wejścia do zatoki. Tu sobie stał tutaj. <laughs> Jest! Patrzcie, drugi. A kurde, puścił! Ja pierdziu. Mam nadzieję, że powtórzy. No jednak nie powtórzył. Ostatni rzut tutaj, tam. Zobaczcie, piękna zatoka, ale no nie mam jak tutaj wleść. To jest jedyne miejsce, gdzie tutaj na tym wejściu mogę po parę rzutów wykonać i to nie za dalekich, bo rzucam spod siebie.
Jest i rybka. Nie jest jakiś tam malak, ale zawsze coś. Jakaś tam walka, adrenalinka. I kolejna taka 60, może też 60, może 60 plus. No i dobra. Fajnie, że coś się dzieje. I tyle. Rybka wraca do wody. Jeszcze miałem tutaj jedno wyjście, ale takiego kompletnego malucha. Może 30 parę centymetrów, ale tylko odprowadził przynętę. No cóż, dzisiaj na razie same malaki. No bo co tu dużo mówić, 60 plus to nie są duże ryby, ale cieszą, cieszą. Jak najbardziej, nie żebym narzekał. No bo jednak mimo wszystko to 5 ryb wyjąłem, szóstą spiąłem. Nie jest źle. W końcu, po tak długim czasie, no nic się kompletnie nie działo. I teraz takie bombnięcie, ale źle trafił widocznie. Zobaczymy, czy powtórzy. Nie był jakiś tam duży, żeby nie było. Chyba się jorgnął, o co chodzi. I już nie bierze. No, jak widzicie, ja już jestem w nowej miejscówce.
Czy nowej, w następnej może tak. Bo byłem tutaj tydzień temu. Tutaj miałem 3 wyjęte ryby. Największa 75 cm. Ale widzę, że tutaj auto jest zaparkowane, ale nie wiem, czy człowiek szuka zębatych, czy może czegoś innego. Nie widziałem, czy to konkurencja. Tak czy inaczej porzucam chwilę tutaj na tym odcinku i zobaczymy, co dalej. Ale powiem Wam tak, w stosunku do ubiegłego tygodnia to ta woda na pewno jest podwyższona lekko, ale nie o to chodzi. Nie o tym, nie o tym. Chodzi mi głównie o to, że jest dużo lepiej na tym odcinku, zresztą na tym poprzednim też, jeżeli chodzi o liście. Te silne wiatry w zeszłym tygodniu zrzuciły no już prawie wszystko, można powiedzieć, więc tych liści tutaj nie ma, więc prowadzenie po prostu przynęty jest zupełnie inne. W tamtym tygodniu bardzo ciężko się prowadziło, ponieważ mnóstwo liści zaczepiało o plecionkę i ta przynęta bardzo często szła nieprawidłowo. No słuchajcie, zmieniłem dekorację na taką muchę 30. O, ale rozczochrana. Bo wierzę, że w końcu coś uda mi się na to złowić. Miałem na to pobicia, wyjścia, ale tak naprawdę ryby jeszcze nie wyjąłem. Nie wiem, czy ta czeburaszka nie jest trochę za lekka do tej muszki, ale zobaczymy. Puścimy parę razy. Tam jest taki ładny krzaczek. Zobaczymy.
No słuchajcie, zostaję przy większych gumach. Zmienię tylko kolor. Zobaczymy. A zobaczymy, co będzie. Czy coś na taką dużą weźmie. Kolejna miejscówka i kolejna przynęta do przetestowania. Duży kanibal. Osiemnastka, jak dobrze pamiętam. O, zimorodek jak ładnie przeleciał. No powiem wam, że bida, bida. No zero kontaktu na tym kurde odcinku, nic. Jest, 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 wreszcie coś, kurde. Słuchajcie, w takiej dłuższej przerwie w końcu na tym odcinku też się coś wydarzyło. Taka 60, 60 plus, ale fajna rybka cieszy, bo dawno, dawno nic, ani nawet pobicie tutaj nie miałem. Już powiem wam tak, zbliżam się pomału do końca tego odcinka rzeki, żeby do końca tego odcinka rzeki i ciągle nic, nic, nic. W końcu jakaś ryba uderzyła i udało się wyjąć. Dobra. No. Ale ilość ryb, ilość brań na tym odcinku zdecydowanie gorsza.
No słuchajcie, jest to już ostatnia lokacja na dzisiaj. Z dwie, trzy miejscówki zrobię na szybko, zobaczę, czy cokolwiek uda się jeszcze dołowić. Pada, jak widzicie, dość już intensywnie, więc nie wiem, na ile to wytrzymam. Dobra, działam. No słuchajcie, ja już po tym wędkowaniu uciekłem do samochodu, ponieważ już bardzo mocno pada. Przeszedłem te trzy miejscówki, były puste, także nic się nie wydarzyło, oprócz tego, że mi się telefon rozładował, dlatego nie nagrałem tego nad wodą zakończenia. Tak czy inaczej, dzień nie był zły, chyba 5 rybek, w tym, jak się nie mylę, 3 sześćdziesiątki, także nie ma tragedii. Jakieś tam brania jeszcze były, które nie wykorzystałem, spinki, także no, coś tam się działo. Oczywiście niedosyt jest, no bo wiadomo, chciałoby się tej większej rybki, takiej 70 plus to już mnie satysfakcjonuje, chociaż taka jedna dzisiaj byłoby rewelacja. No ale jest jak jest, nie ma co narzekać i tak jest ok. Dobra, nie przedłużam. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!